My jesteśmy dzisiaj w nietypowym anturażu, tak jak wam mówiłem, będzie się działo, a dzisiaj jesteśmy z Y-iem, nareszcie, który do mnie przyszedł.
Dziękuję ci.
Cześć Y.
Dziękuję ci, że mnie zaprosiłeś.
Ogólnie zgadywaliśmy się już dosyć długo, ale nam się udało w końcu.
Udało się.
Najważniejsze. A co do tego, w czym jesteśmy dzisiaj? B M W, takie stare, E, E dziewięć.
Ja patrzę, widzę, podjeżdża. Ja mówię, co?
B M W z siedemdziesiątego drugiego roku. Oczywiście linki macie w opisie, możecie je wynająć.
siedemdziesiąt drugi.
siedemdziesiąty drugi, no. To nas to jeszcze dwadzieścia lat na świecie nie było. No, także dla, dla truskulowców bardzo dobry temat, bo B M W niemieckie, wiadomo, najlepsze. Gdzie? Pokaż.
Strasznie mi się podobają, nie wiem, czy to będzie widać, ale patrz.
Ło. Ja jestem ciekaw w ogóle, ile trzeba ćwiczyć. Jak ja bym chciał zostać iluzjonistą. Na swoim przykładzie, ile trzeba poświęcić czasu, ile to jest godzin dziennie, tygodniowo, miesięcznie, żeby dojść do twojej wprawy?
Wiesz co, to jest coś takiego, że iluzja, jak się zajmujesz iluzją, to na ten moment to jest taki proces samodoskonalenia się. W sensie takim, że nie ma takiego czegoś, że jest szkoła, nie ma takiego czegoś, że ktoś cię uczy i no uczysz się sam. A ze względu na to, że uczysz się sam, to to ile się będziesz uczył i jaki poziom osiągniesz, w jakim czasie, zależy wyłącznie od, od osoby, tak?
No dobrze, to jak miał Y w takim razie?
Ja, ja miałem tak, że jak zacząłem się zajmować tak na poważnie, bo iluzją się fascynowałem, ale był taki moment, kiedy po prostu jak byłem nastolatkiem, to strasznie zaczęło mnie interesować takie tematy, już pomijając o tym, że stwierdziłem, że to jest bardzo fajne takie, że, że może pokonać nieśmiałość, bo byłem nieśmiały.
No.
Takie tematy oszustów karcianych mnie zaczęły strasznie interesować. Oglądałem filmy Ocean's, Ocean's eleven, twelve. No i wtedy się uczyłem tego, ze względu na to, że mnie to fascynowało i, i tej zabawy kartami też takiego, wiesz, manipulacji takiej, które robię, no zdarzało mi się po szesnaście godzin dziennie, nie? Stąd moja miłość w ogóle do kart.
Czyli grasz?
Wiesz co, nieczęsto, ze względu na to, że dużo osób zwyczajnie nie chce ze mną grać. Ja zupełnie nie wiem czemu.
A dlaczego? A ty jesteś taki dobry?
Nie wiem, nie, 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 po prostu nie wiem, jakieś tak, mają jakieś takie myśli, że będę ich oszukiwał, nie wiem czemu.
Nie wiesz czemu.
Co?
A zdarzało ci się?
Zdarzało mi się dla żartów, nie? Na pieniądze nigdy bym nie oszukiwał, jestem zbyt uczciwy, nie? Ale ja zawsze mówię, że magik to jest, yy, yy, iluzjonista, magik to jest najuczciwszy z zawodów, bo yy, obiecuje, że oszuka i robi dokładnie to, co yy, obiecał.
A wzorowałeś się kiedyś na kimś? Na kimkolwiek? Albo, albo teraz?
Tak, tak, wiesz co, cały czas trzeba mieć, mi się wydaje, jakichś takich swoich tam idoli we wszystkim i miałem to szczęście, że dwóch swoich największych idoli spotkałem w życiu i nawet powiedziałem David Blaine i Derren Brown.
Jacy to są idole?
I ja powiedziałem im, że, bo miałem taką akurat też rozmawiałem z nim, z takimi ludźmi warto jest często porozmawiać, to było takie dosyć przełomowe Bo dwa lata temu i pytałem, no jak siebie definiować, nie? W sensie jak to yy, Derena zapytałem o to, yy, bo, bo ludzie mówią, że musisz albo robić iluzję, albo ten mentalizm, albo być karciarzem, albo coś tam, a on powiedział mi, wiesz, e, musisz być Y, nie? Musisz być Y-iem. W sensie takim, że musisz robić to, co ty masz ochotę, a tą spójną częścią będzie Y. On mówi, on też nie chciał nigdy, żeby go ktoś kategoryzował, nie wiem, do iluzjonista czy mentalista, tylko mówi, że to ma, ma być wszystko sygnowane Derren Brown.
No dobra, skoro powiedziałeś mi przed nagraniem, że odpowiadasz, jeżeli ktoś cię zapyta why why, to powiedz mi why why.
Wiesz co, bo Y to się tak... Ee,
Oprócz tego, że jest takie dosyć chwytliwe.
yy, ja wiem.
Ale ma w sobie nutkę tajemniczości, a nawet nie nutkę.
Ma w sobie nutkę, ale wiesz, jest dziwne dla ludzi, ale jest coś takiego jak generacja Y, czyli to pokolenie nasze, lata osiemdziesiąte, lata dziewięćdziesiąte.
Tak.
No i ja miałem taką myśl w głowie, że jeżeli yy, ja robię rzeczy pozornie niemożliwe, yy, ale je robię, to że może kogoś to zainspiruje do tego, właśnie z tej generacji Y i też innych, do tego, żeby jakieś tam może swoje marzenia spełniać.
Mhm. No.
Taką nadzieję mam, oczywiście, wiesz, ktoś może powiedzieć, no to byś się zabrał za prawdziwą robotę, a nie, tu chcesz inspirować ludzi, gówniarzu, ale prawda jest taka, no, że, chcia, że jedyne, do czego potrzebna jest iluzja, no to tak, do takiej odskoczni od życia codziennego i uważam, że to potrafi być inspirujące. Wiem, znam, znam ludzi, którzy, którzy, którzy po tym, jak obejrzeli mój film albo po tym, jak zobaczyli mój pokaz, to mówi się tak, tak, jest coś takiego, e, po angielsku jest takie powiedzenie, sorry, jeżeli po polsku jest, jest ładne e, też, ale po prostu czasami e, jestem nieperfekcyjny.
Piszą do ciebie? No, no, wybaczymy.
Sense of wonder. W ogóle ludzie mają taki problem, że tego sense of wonder, czy takiego, nie wiem, takiego zaciekawienia e, światem generalnie nie pielęgnują, a wręcz e, od początku szkoły, jak tylko idziesz, to dzieciakom się to e, ucina.
A propos iluzji, bo ja słyszałem od naszych wspólnych znajomych, że w twoim otoczeniu może nie tyle nie wolno, co nie powinno się mówić słowa sztuczka.
Tak. Nie, to y, nie to, że nie wolno.
To znaczy nie powinno się go nazywać twojej iluzji sztuczkami.
Można to bardzo łatwo wytłumaczyć. Ja zawsze mówię jednym zdaniem, sztuczki to robi pies. E, ale generalnie nie lubię tego słowa ze względu na to, że ono w jakiś sposób e, sugeruje, że to jest jakiś proste, prosty sposób na oszukanie kogoś.
No. Tak.
I ja nie mogę jako iluzjonista pozwolić, żeby ktoś mówił na to sztuczki, ze względu na to, że wtedy to obraża moich widzów.
Mhm.
Nie.
Dobra, a w takim razie dlaczego stosujemy, albo, znaczy jeżeli, jeżeli nie, jeżeli, wy, wyprowadź mnie z błędu, jeżeli się mylę, ale wy, używa się, przynajmniej ty pozwalasz na używanie zamiennie słów iluzja i magia.
Dlaczego się używa słowo sztuczka? Iluzja, magia i ja, naj, najlepiej by było, najbardziej prawidłowo, tak jak moim zdaniem, to jest powiedzieć efekt iluzjonistyczny albo efekt magiczny, albo w skrócie efekt, dlatego, że to ci przypomina, że nie masz kogoś oszukiwać jak w sztuczkach, tylko ma to wywrzeć na kimś efekt.
Tak, tak. Czyli wrażenie.
Czyli, czyli wrażenie, dokładnie. I To wrażenie jest najważniejsze w iluzji, nie to, jak ja to zrobiłem. E, nie to, e, czy, czy ja jestem dobry, czy, czy, czy coś tam. Nie, to są wszystko pierdoły.
No.
Otoczka i to, jakie wywrzesz na kimś wrażenie, to jest cała esencja tego, po to to robisz. I dlatego ja na to mówię magia.
No.
E, dlatego, że jeżeli iluzja jest wykonana tak, w sensie takim, że jeżeli iluzja jest wykonana prawidłowo, to w głowie widza stworzy, tworzy się złudzenie magii.
Znaczy to, to, czyli ta magia jest metaforą niejako. Tak? Ale wiesz, że generalnie ludzie w to nie wierzą, nie?
Aparat.
Znaczy w magię na pewno nie.
Jest taki pięknie powiedział Darwin Ortiz w, w książce pięknej, którą uwielbiam, Strong Magic. Powiedział, że zadaniem iluzjonisty nie jest przekonać kogoś, że magia istnieje na płaszczyźnie logicznej.
Istnieje.
Moim zadaniem jako iluzjonisty jest przekonać widza, że magia istnieje na płaszczyźnie emocjonalnej.
Czyli ty grasz z umysłami po prostu.
Tak, u mnie jest jakby taki niepisany pakt między widzami, że ja ze swojej moralności nigdy nie podstawiam ani nie używam trików montażowych.
Mhm.
Bo dlatego, że to jest...
Rozumiem. Ale pewnie pojawiają się pytania, no jak ty to robisz?
Ja, wiesz co, tak, to normalne, ale wiesz co, piękną rzecz mówi Dynamo, żeby nie było, że od niego ściągnąłem.
No.
Eee, I to jest bardzo fajne. On zawsze powtarza, że on tylko chciał, żeby ludzie dyskutowali o magii.
A miałeś kiedyś tak, żeby przechodząc już do, do takich mniej życiowych rozważań, że ktoś cię spluzgał po pokazie, po tym jak go wziąłeś do jakiegoś pokazu, żeby zaprezentować iluzję, czy podczas nagra-, po, po nagraniu, że ktoś dał taki totalny upust swojej, swojego zdenerwowania.
Wiesz co, na, na, na szczęście nigdy nie miałem takiej sytuacji. Wiesz co, ludzie dają taki upust e, reakcji, że na przykład e, wyzwą mnie, e, powiem to wypipka, że cytuję, ale e, o ty chuju, albo wiesz, o jebany, nie, wiesz, albo i tak dalej, i tak dalej, ale, ale nie, zawsze są to wyrazy zachwytu.
No. Okej. O, to jeszcze wyraz zachwytu, nie?
Przekleństwa są po to, żeby puszczać emocje. To Paulina Mikuła powtarza i, e, i po to jest język, tak? Dla mnie jest piękne, jak robię pokaz na przykład na korporacyjnym e, jakimś evencie, e, robię pokaz na scenie i słyszę, jak koleś w pierwszym rzędzie, ja coś robię, a on o k***a, nie? I ja wiem, że on by nigdy przy swoim szefie nie ten, nie, nie pozwoliłby sobie na to, tak?
To chciałem powiedzieć właśnie.
I no, no to jest fajne. I wiesz, najlepsze jest to, że nikt nikogo nigdy za to nie gani. No bo to wzbudza emocje, tak? Dobrze.
Ale słyszałem, że potrafisz ko- na kogoś nakrzyczeć.
Yy, nie potrafię krzyczeć, ale mam wyuczone takie, że tak powiem, że znaczy ja się wtedy nie denerwuję, tylko wtedy podejmuję decyzję, że muszę trochę przy, przyszpilować, bo, bo tak, tak.
Podkręcić atmosferę.
Wiesz, bo jak robisz YouTube'a i ja trochę też robię telewizyjnych rzeczy i to zupełnie inaczej wygląda. Jak robisz YouTube'a, to ja jestem poniekąd na planie kierownikiem planu, e, jestem przed kamerą, pilnuję ujęć, wiesz, i reżyserię też.
Mhm.
<laughs> Tak, przepraszam wszystkich reżyserów, którzy to oglądają, ale no tak to wygląda, no jest to poniekąd tam jakieś reżyserowanie.
Robisz wszystko. No musimy tak to nazwać, no.
No czasem trzeba, no bo ekipę musisz trzymać w ryzach, bo inaczej e, nic z tego nie będzie.
W ogóle to przyniosłem ci nowiutką tutaj piękną e, talię dla ciebie.
Co ty?
O, przynajmniej tutaj ci położę, żebyś się nie rozpraszał.
To dla mnie jest? Ja.
O, tutaj taka ładna. O, tutaj proszę.
Dziękuję.
A właśnie, e, zrobimy coś, dobra? Bo ja sobie tak pomyślałem, że ty, ty jesteś tak, że nie reagujesz zbyt mocno, a ja spróbuję zrobić coś, żebyś ty po prostu e, zareagował mocno.
No. Nie.
Spróbuję zrobić coś.
Jezus. Tylko uważaj, bo ja tu prowadzę czterdziestoletni samochód.
E, słuchaj, mam kart, kawałek kartki, a to będę do kamery pokazał sobie, to potem obejrzysz, jak nie będziesz wierzył. I ja napiszę na tej kartce coś, ale ja nie chcę, żebyś ty widział.
Dobra.
I ja pokażę to do kamery, żeby nie było, wiesz, zobaczysz potem na nagraniu, pokażesz im.
Dobra. Dobra. Nie, nie patrzę.
Złożę to na cztery części i musimy to położyć gdzieś w takim miejscu, żeby nie było, że ja to mogę podmienić w jakiś sposób.
Okej.
Gdzie będzie takie miejsce? Włóż.
Jak zadzwonią z pytania na śniadanie, przyjdziesz?
Tak.
Przyjdziesz?
Już byłem kiedyś w pytaniu na śniadanie, no.
Ale teraz.
Wiesz co?
I powiedzą, zrób tę sztuczkę z gwoździem, pokaż, jak to się robi.
E, wiesz co, już nie wiem, już zrobiłem o tym film, potem byłem na kilku wywiadach i e, robiłem to, robię to też, wiesz, na scenie i e,
Bo ty zrobiłeś o tym, zrobiłeś o tym film. No ja wiem. To znaczy, chodzi mi o to, że wszyscy myśleli, że to jest fake, a ty powiedziałeś, że nie.
nie wiem, zastanawiam, bo to nie jest fake, no mogę to, jeżeli ktoś nie uznaje autorytetu, wiesz, go, ja się za, za, zawodowo zajmuję kilka lat już, prawie dobijam do dekady i wiesz, jeżeli ktoś nie uznaje argumentu kogoś, kto robi ten efekt dokładnie tą samą metodą, e, zna rzecz od podszewki, zna faceta, który niestety ten przykry błąd mu się przydarzył.
Znasz go?
E, oczywiście, że tak, rozmawiałem z nim przez telefon. Znam gościa, który wymyślił ten efekt Anglika. Rozmawiałem też z nim potem. No to jeżeli ktoś nie uznaje autory- takiego, nie chcę mówić o sobie na siłę autorytet, ale, ale poniekąd w tej sprawie jestem autorytetem, no to, to, to znaczy, że woli wizję własnej rzeczywistości i ja
No okej. Nie, no spoko. No. Tak. Rozumiem.
nic z tym nie zrobię. No.
No to więc, więc co, co jest po tym? Skoro robisz pokazy, tak jak już powiedziałeś, robisz kanał, który jest jednym z najpopularniejszych na świecie, to co jeszcze ci zostało w życiu?
E, E, wiesz co, no pracuję. Ja miałem pewne marzenie wchodząc.
Znaczy pracujesz w zawodzie swoim.
Pracuję, na, tak, to tak, ale pracuję nad pewnymi rzeczami.
No.
I niektóre rzeczy już e, przeszły trochę do informacji publicznej, ale, ale na tak, tak na pewniaka to, to e, dowiem się jakoś na dniach, jak to będzie wyglądało.
No.
Ale to zdecydowanie, jeśli chodzi o e, moją karierę, to jeden z największych projektów, jeżeli nie największy, coś, o czym od dawna bardzo chciałem to zrealizować.
Tak.
I jeśli chodzi o nawet YouTube w ogóle jako w mediach, to prawdopodobnie jeden z większych wydarzeń dla YouTube'a w mediach tradycyjnych.
Tak.
O, McDonald's.
Dobrze.
Robimy challenge McDonald's. Tak?
Tak, tak.
Robimy to?
Tak.
Ja to lubię, strasznie oglądam na twoim kanale.
No właśnie słyszałem, że oglądasz.
I zawsze staram się w jakiś sposób może rozkminić, czy jest jakaś możliwość, nie wiem, po zapachu skminić, co, co tam jest. Wiesz, w sensie takim, że
To jest jakaś zapowiedź tego, co będziesz robił?
mogę spróbować, nie wiem, czy to się uda, ale zobaczymy.
Jezus.
No.
Dziękuję bardzo, to był Y.
Ja ci dziękuję, ja ci dziękuję.
Skręcamy sobie do McDonalda.
A zaraz to ty mi podziękujesz, bo ja tutaj...
I jak będzie odpowiednio dużo łapek, powiedz, ile ma być łapek pod tym filmem.
Nie wiem, e, niech będzie dużo. Dajcie milion, tak jak powiedział ten.
Zabawmy się w takie, wiesz.
I sam powiedział, e, milion łapek widzę pod tym filmem i było dużo. Także spoko.
No, no, no to my widzimy tak, no, dużo.